Cześć!
Hello. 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 Hello, my name is Chantal.
To jest Chantal, a to Lercz, a to Kelly i ciocia Abiola.
Hello, I'm Chantal. Hello, I'm Kelly.
Hi, I'm Abiola.
I Nataniel.
Hello, my name is Nathaniel. Can I see the statue? We're going to see the statue.
Oglądamy pomnik.
There are the statues.
To jest pomnik.
They're standing very still.
Przedstawia postacie ludzi.
There are lots of statues.
Takie wyrzeźbione postacie nazywają się posągi.
We're running round them.
Dzieci biegają dookoła pomnika.
It's large fun.
To świetne miejsce na zabawę w chowanego.
There he is.
Lercz schował się za wielkim posągiem.
Where's Abiola? She's copying the statue.
Abiola też się schowała.
Can see ya.
Naśladuje tę wyrzeźbioną panią.
There she is.
Kelly znalazła Abiolę.
I can see you. We are getting up, up on the statue now.
A teraz wszyscy wchodzą na cokół pomnika.
We're being statues.
Dzieci bawią się w posągi. Nataniel zeskoczył na chodnik,
Nathaniel jump, Chantal jump, Sarge jump, Kelly jump.
a za nim Chantal, Large i Kelly.
Hi.
Found you.
I found another statue.
Ta rzeźba przedstawia siedzącego mężczyznę.
Hello. Right, I can sit like
Can you? You sit like him.
Here's another statue.
Chantal i Nataniel wdrapują się na rzeźbę.
He's doing like this, isn't he? He's cold.
He's got cold hands and a cold head.
Pan rzeźba zrobiony jest z metalu. Jest bardzo zimny.
And a cold nose.
Chantal wyciera mu nosek.
No. He's got a runny nose.
Bardzo zmarzł i może mieć katar.
He's a statue. You like a statue?
Dzieci bawią się w posągi.
Tall statue. White statue.
To jest wysoki posąg,
One legging statue.
a to szeroki,
They're hard to do on one leg.
a to posągi stojące na jednej nodze. Jakie śmieszne!
Pa, pa!
Pa, pa! <laughs> O.
Pa, pa. Jeszcze, jeszcze,
Yes, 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 yes.
Jeszcze, jeszcze! <laughs> O, hejo!
Hello.
Cześć!
Hello. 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 Hello, my name is Chantal.
To jest Chantal, a to Lercz, a to Kelly i ciocia Abiola.
Hello, I'm Kelly.
Hi, I'm Abiola.
Hello, my name is Nathaniel.
I Nathaniel.
Come and see the statue. We're going to see the statue.
Oglądamy pomnik.
There are the statues. They're standing very still.
To jest pomnik. Przedstawia postacie ludzi.
There are lots of statues.
Takie wyrzeźbione postacie nazywają się posągi.
We're running round them.
Dzieci biegają dookoła pomnika.
This large guy.
To świetne miejsce na zabawę.